Widzisz, to wielkie dzieło. Siemasz, Dino, piękny latawiec. To są Gucio i Benio.
Dzień dobry, pobawicie się ze mną? Te latawce są dla was.
Pierwszy raz widzę latawce. Bardzo fajne. Puszczamy?
Moje nici!
<laughs>
Au! Moje plecy!
Pysznie.
Zaraz spadnę! Latawiec jest jakiś popsuty.
Beniu, a może byś tak puścił tę kulkę?
Boisz się, że ktoś zabierze twoje wielkie dzieło?
Bardzo śmieszne.
<laughs> O! O! Oj! O nie! Uciekł mi! Gońmy, to mój latawiec!
Hej, Dino, latawiec!
A gdzie jest moja kulka?
Tutaj! <laughs>
Ojej, naprawdę oddał podobieństwo.
Ładna rzeźba? <laughs> Spójrzcie na buzię. Bardzo się starałem i wyglądają jak prawdziwe i są takie...
Ale to jest moja kulka! Kto ci pozwolił ją w ogóle ruszać?
Beniu, stój! Dino na pewno nie zrobił ci tego na złość.